Siemanko, cześć, dzisiaj na szybko taka wrzuta, bo naszła mnie refleksja. Mianowicie jestem obecnie w miejscu, e, w którym spędziłem w sumie całe dzieciństwo, najpiękniejsze lata swojego życia. Tutaj w wieku szesnastu lat z ekipą mega dokazywaliśmy. I teraz, ja jestem cały czas młody, mam dwadzieścia lat, e, dwadzieścia jeden lat, ale nawet na przestrzeni tych pięciu lat idzie odczuć różnicę. E, pani, e, idzie odczuć różnicę w postrzeganiu tego samego miejsca, bo inną rzeczą jest, jak jesteśmy z ludźmi, e, z którymi dzielimy jakieś przeżycia, a inną rzeczą jest, kiedy jesteśmy w tym miejscu sami i mamy te przeżycia sami ze sobą, nie możemy się w tym momencie akurat z kimś podzielić. I teraz taka dygresja, co by było, jak tych osób totalnie już nie było na, byłoby na świecie i mielibyśmy te, nie wiem, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat, odnaleźlibyśmy się w takim miejscu, jeżeli jeszcze by nie było zmienione przez e, rzeczy zewnętrzne i, i wtedy, wtedy naprawdę idzie dostać okropnej nostalgii. No, szok. Także taka szybka wrzuta, taka szybka przekmina, że warto doceniać każdą chwilę, bo, bo później już nie będziemy jej przeżywać w ten sam sposób, mimo że odnajdziemy się dokładnie w tym samym miejscu. <laughs> Kurde, ale filozofy W W W W W. <laughs> Siema.